W Domu Kultury Śnieżka odbyły się kolejne spektakle w ramach teatralnych czwartków organizowanych przez Miejski Ośrodek Kultury w Dębicy. Na scenie można było ponownie zobaczyć Alicję Wojnarowską, tym razem w monodramie Cudawianki. Jest to najnowsza propozycja teatru jednego aktora młodej wykonawczyni. To historia stworzona na bazie pieśni ludowych.
U mojej mamuni zalotniki stoją. A jak już urosnę do swojego wiana, pójdę ci ja tylko za wielkiego pana. Pójdę ja za pana, pójdę ja za pana. Jest to historia prowadzona pieśniami ludowymi. Jest to historia młodej dziewczyny, która przetwarza się w kobietę i jest to historia o pragnieniu bycia kochaną i sile miłości.
Tego samego wieczoru widzowie mogli obejrzeć również spektakl Rozkwitnienie duetu Słowami utkane, czyli Julii Sikory i Emilii Węgrzyn. Dziewczęta tkały historie pełne miłości, ale i tęsknoty, radości i smutku. Przed występem młode aktorki opowiadały, jak wygląda między nimi współpraca.
Umyślnie i ożył przemieniony.
O szyby jeszcze chłodne uderza nagłą pozłotą z nieba na ziemię świateł zlot i spust. Usta twe na mych oczach, co chcesz tą pieszczotą powiedzieć, mów. Tylko z myślnych nie odrywaj ust.
Dogadujemy się prawie na każdej płaszczyźnie. Oczywiście, że są tam różnice, ale jakoś staramy się to sklejać i wszystko pięknie wychodzi.
Przygotowywania były dość y, intensywne. Spotykałyśmy się raz w tygodniu przez jakąś godzinkę i krok po kroku ustalałyśmy, jak nasz spektakl będzie wyglądał. Praca była świetna. Uważam, że to był bardzo twórczy, ale zarazem y, przyjemny proces.
Jesteś autorką muzyki? Bo tutaj na plakacie wyczytałam.
Y, tak, podjęłam się próby stworzenia muzyki do dwóch y, aranżacji muzycznych dwóch wierszy.
Wokalnie wszystkie artystki przygotowała Magdalena Białorucka-Ogorzelec.
Ja już z dziewczynami pracuję bardzo długo, odkąd tutaj jakby zostałam zatrudniona, to cały czas mamy przyjemność współpracy nad kolejnym już spektaklem, monodramem i tak dalej. Więc za każdym razem jest bardzo przyjemna kwestia, jeżeli chodzi o mnie, bardzo dziewczyny są obowiązkowe i przede wszystkim są bardzo zdolne, więc dużo też wychodzi od nich. Ja jestem tylko takim maleńkim ogniwem, który spaja razem z panią Dominiką to wszystko, a tak naprawdę Cała trójeczka jest bardzo, bardzo twórcza, więc super się z nimi współpracuje.
Dominika Migoń-Madura, reżyserka obydwu spektakli i pomysłodawczyni teatralnych czwartków, cieszy się, że przedsięwzięcie spotkało się z takim dużym odzewem. Za każdym razem pełna sala ludzi oklaskuje spektakle.
My w Domu Kultury pracujemy cały rok szkolny od września do czerwca. Jest wiele grup teatralnych, ale tak jak i widzimy, poza tym, że działają grupy, e, chcą też pracować osoby indywidualnie bądź też w dwójkach. Ja zawsze na początku roku szkolnego mówię, że jestem tu od tego, żeby spełniać marzenia, czyli jak ktoś chciałby stworzyć monodram, duodram, spektakl w trio, w czwórkę, w piątkę, e, co kto by miał ochotę, to spróbujemy podołać i spełnić te artystyczne marzenia. Po to tutaj jesteśmy.
Na widowni nie zabrakło Jana Borka, byłego dyrektora M O K w Dębicy.
To jest jednak kawał mojego życia i to takiego pięknego życia, dlatego z największą radością przychodzę na wszystkie te propozycje artystyczne, które gdzieś tam mnie głęboko interesują, ale też przychodzę dla tych młodych, których bardzo cenię, cenię ich za pracowitość, za talent, że cały czas się rozwijają, że są po prostu piękni.
Właśnie, jak pan ocenia w ogóle pomysł te teatralne czwartki pani Dominiki Migoń, bo to chyba super propozycja dla mieszkańców.
Znakomity pomysł. Dominika jest gigantem, jeżeli chodzi o pracę i wcale się nie zdziwiłem, jak przeczytałem, że kolejny pomysł z jej umysłu, serca, emocji wychodzi do publiczności.
Wśród publiczności nie zabrakło także członków rodziny występujących artystek.
Czy jest pani dumna z sukcesów córki? Po raz drugi już będziemy ją oglądać na scenie.
No ba, no oczywiście, pękam z dumy. No, jak każdy rodzic, myślę, wspiera rozwój swojego dziecka, kibicuje mu i, i taka jest jego rola.
Czy to dobry pomysł, że te teatralne czwartki, że co tydzień przychodzimy i oglądamy, no między innymi Alicję już po raz drugi?
Uważam, że fantastyczny pomysł, pomysł pani reżyser Dominiki Migoń-Madury i, i w ogóle kierownictwa Domu Kultury. Świetna propozycja wakacyjna dla, również dla, dla Dębiczan. No coś na wzór obiadów czwartkowych stworzonych przez Stanisława Augusta Poniatowskiego. Fantastyczny pomysł.
W czwartek, siedemnastego sierpnia, na scenie Domu Kultury Śnieżka o godzinie osiemnastej wystąpi Wiktoria Skowron w monodramie Wychowana. Spektakl otrzymał pierwszą nagrodę oraz nagrodę kapituły jubileuszowej podczas sześćdziesiątego ósmego finału O K R turnieju teatrów jednego aktora dwadzieścia sam na scenie.